Odpalamy żarcie.
Zerg.
Osełeczki, kadzidełka.
Połowa zergu jest gdzie indziej w ogóle.
Zerk, proszę podejść pod bramę na punkt C. Rzucam grawitkę w niebo. Skaczę, shockwave'a używam. Proszę podejść. Żyjemy, żyjemy, nie mylcie. I proszę reagować na kole jak najszybciej potraficie. Nie przyciągamy, nie gonimy pojedynczych fragów, wykonujemy polecenia w czasie rzeczywistym, jak najszybciej damy radę. Ja będę kolował timery również respów. Sprawdźcie sobie jeszcze na szybko te atrybuty, czy wszystko jest git. Dobra, wychodzimy, powodzenia. Idźcie na C, idźcie na C. Na B duża grupa ludzi zmierzająca chyba w kierunku A. Lećcie głęboko na C, najszybszą drogą. Jedno party się odkleiło od B w stronę A, w stronę C. Ilu widzicie osób na C?
Na razie nic nie widzę.
Dobra, na polanie kilka osób.
Dobra, jest parę osób, ale dosłownie parę.
Dobra, zajmujecie, kapujecie ten punkt.
Dobrym jesteśmy to.
Kapujecie C, kapujecie C. Melasi, wyjdźcie w stronę backline'ów, ich backline'u i polany. Tankowie zostają w punkcie. Tylko tankowie zostają w punkcie w tym momencie. Reszta walczy dookoła punktu. Tylko tankowie i healerzy zostają. Healerzy, defensywnie, defensywnie. Kapujemy, kapujemy. Grawitki, grawitki. Pamiętajcie o grawitkach. Robimy czas, robimy czas. Oni trzymają defensywnie polanę na B. Idziemy pod murami po zajęciu punktu C. Jak sytuacja na A? To...
I są w przewadze, ale kupujemy wam czas. Kapujcie B.
Dobra, kupujcie czas, zaraz będzie skapowane. Dobra, czyścimy, czyścimy ich pod port. Pod ich bramy, czyścimy ich pod bramy. Dobra, dobra, pchamy, pchamy pod murami. Wszyscy pod murami. Nie wchodzimy na polanę. Dawajcie, speed poty, speed poty.
Tak,
Dawajcie, wchodzimy w drugą linię, backlane. Dawajcie, dawajcie. Duże staki, duże staki.
Walczymy na backline B. Tankowie idziecie w punkt B. Punkt B jest niekryty. Tankowie przesuwacie się wałami w punkt B. Bardzo mało osób tam pilnuje. Reszta walczy na ich backline. Reszta walczy na backline. Party numer 4, pomóżcie im w punkcie. Party numer 4, pomóżcie im w punkcie zająć punkt. 15 sekund resy. Timer, 10 sekund timer. Reszta walczy, tylko czwarte party pomaga i tankowie. 5 sekund resy. Jak sytuacja na A?
Walczymy.
Dobrze. Kto się zrespi na punkcie C? Jak tankowie na B się trzymacie?
Na razie
Ciężko.
Kapujemy, kapujemy.
ja stoję.
Melasi, wychodzicie z punktu. Melasi, wychodzicie z punktu, pchamy ich w stronę ich fortu. Duży stack, duży stack, duży stack, przecinimy. Dawajcie. Duży stack, wchodzicie. Musicie wyjść, pomóc. Musicie wyjść, pomóc. Kapujecie teraz, dużo mamy na B. Musicie skapować A. Tankowie zostają tylko w punkcie. Reszta jednym krokiem wychodzi, wchodzi, wychodzi, wchodzi. I w kółko. Walczycie, walczycie, walczycie. 15 sekund resy. 15 sekund resy. Wyjdźcie z punktu, wyjdźcie z punktu. Wyjdźcie z punktu. Musicie zmienić waszego backline'a na ich backline'a. Przejdźcie na ich backline'a, wszyscy.
Za 2 sekundy mamy A.
Dobra. Pomożecie nam na backline'ie.
Wszyscy w A, wchodzimy w to A, nie dajmy im tego kapować.
Super. Super, super.
Dorzucamy tam damage, szybko.
Dobrze, super, świetnie. Dobra, teraz wszyscy wychodzą z punktu B.
Wchodzimy na ich backline. Teraz wszyscy idą pod murami na ich backline. Na raz.
Wszyscy wychodzą z punktu B. Nawet tankowie. Tankowie, wychodzimy z punktu B.
Nie dajcie się im łapać, biegnijcie.
Wyjdźmy wszyscy na ich backline'a. Wszyscy, wszyscy. Robimy tutaj presję. Robimy tutaj mega wielką presję. Presja, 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 presja. Pchamy ich. Czyścimy. Rozciągamy grę, rozciągamy, mają być zgubieni. Blokujemy im wejście w punkt. Dobra, party piąte tanków, piąte party tanków. Tylko piąte party wchodzi w punkt. Tylko piąte party wchodzi w punkt. Piąte party wchodzi w punkt, reszta walczy.
Przykleja.
Duże staki, duże staki. Grupują się, odcinamy. Ja mam bardzo mało heala w moim party. Więcej heala na backline. Jak tam party piąte? Nie widzę party piątego. Pomóżcie party szóste w punkt. Więcej walki w punkcie. Party szóste.
Chodzę w punkt.
Duże staki, duże staki. Teraz czyścimy co się da, będą duże timery. 5 sekund do respów, 5 sekund do respów. Czyścimy, czyścimy. Tankowie, party numer 6-7 wchodzi punkt. Party numer 6-7 wchodzi w punkt. 6-7 wchodzi punkt. Reszta walczy dookoła. Potrzebujemy pomocy. Więcej osób musi teraz kapować punkt. Więcej osób musi wchodzić jedną nogą i walczyć dookoła. Cofnijcie się troszeczkę z tych murów. Teraz wszyscy jedną nóżką wchodzimy, wychodzimy. Duże staki się zbierają.
5 sekund res.
Jedną nóżką. Respy zaraz. 25 sekund respy, dobrze widzę? Norbi?
Nie wiem.
Walczymy, jedną nogą wchodzimy, patrzcie. To jest ten moment, gdzie powinniśmy go skapować. Więcej osób potrzebuje walczących dookoła punktu. Oni się już gubią. Maście, to jest moment na maście dębowe. Dużo maści dębowy spam. Wchodzicie, wychodzicie. My kapujemy ten punkt, my kapujemy ten punkt, jest dobrze. Walczymy, walczymy, walczymy. Walczymy, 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 walczymy. Oni dużo na zewnątrz ich jest. Bardzo mało przodek wchodzi. Kapujemy. Częściej jedną nogą, częściej jedną nogą. Walczcie, walczymy, walczymy. Jedną nóżką, jedną nóżką. 3/4 punktu skapowane, 3/4 punktu skapowane. Czyścimy, czyścimy. Respy 25 sekund. Norbi, zgadza się?
Nie mam tego.
Dobra, 20 sekund do respa.
Ja mam 25 sekund.
Wchodzimy wszyscy punkt, wszyscy punkt. All in, all in, all in. Mamy. Czyścimy, czyścimy. Nie puszujemy, czyścimy. Czyścimy co się da. Czyścimy, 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 czyścimy. I tak. Party 4, 5, brama A, 6, 7 zostaje B, 8, 9 C. 8, 9 C, 4, 5 A, reszta B. Zadaniówka, likwidujcie, likwidujcie, likwidujcie. 8, 9 party potrzebuje wsparcie C, brama C, rozwalamy bramę C. Nikt nie wchodzi do środka, nikt nie wchodzi. 1, 3 rozwalacie cały czas tyły, nie?
Tak jest, biegniemy tam.
Jedziemy, Gondor! Au!
Gdzie okrzyk bojowy?
Ogień, ogień! Lecimy z nimi. Brama się kończy, wracamy się, wracamy. Idziemy pod B wszyscy. Zaraz cofniemy każde party, które tu była, cofa na swoje bramy, ale za minutę. Dam kola, dam kola. Ile wam z tyłu zostało?
Właśnie dobiegamy do bramy, daj 30
Dobra.
Duża ilość.
sekund.
Czekamy, presja, presja nam idzie. Dobra, ponownie, ponownie, posłuchajcie. Zostaje tutaj tylko na B party tanków. Party 6, 7 zostaje na B.
Grupa 4, 5A, 7, 8 idzie pod C. Potrzebujemy tak, na tym etapie po wejściu, jak oni tyły zaraz rozwalą, za pół minuty, potrzebujemy, że party 10 obsługiwało armaty, a party numer 9 musi wejść na mury. Musi zająć mur, musicie spamować damage. Dobra, to jest czas, wchodzimy, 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 wchodzimy wszystkimi bramami.
Ktoś do nas od tyłu strzela.
Brama nie jest nie wejść, oczyszczona.
Wchodzimy wszystkimi bramami, wchodzimy. Kładka, pomagam wam kładkę. Macie tam grawitkę rzuconą na kładce. Tankowie tylko w punkt. 5-6 punkt, 5-6 punkt. Tylko 5-6 punkt. 10 sekund timer, 10 sekund timer. Wszyscy, co weszli bramami, walczą w koło punktu. Rozciągamy się, rozciągamy. Nie walczymy na bramach. Walczymy w koło punktu. Potrzebuję uszu tanków. Co się dzieje, tankowie? Wchodzicie?
Jesteśmy na punkcie, staki na punkcie są.
Super, super, super.
Jesteśmy na punkcie.
15 sekund do respów. Czyścicie, czyścicie. Walczymy w koło punktu. Walczymy między kładką a ich punktem. Między kładką a ich punktem. Walczymy, walczymy, nie odpuszczamy. Wybijamy. 15 sekund do respów. 15 sekund do respów. Wybijamy, wybijamy. Cały czas zostajecie na kładce. Tankowie tylko walczą w punkcie. Tankowie walczą w punkcie. Tylko tankowie. My walczymy wszyscy dookoła. Wszyscy walczą dookoła punktu. Nikt się nie podnieca, nie wchodzi do środka. Respy, 10 sekund. Czyścimy, czyścimy. Czyścimy jak największą liczbę graczy. Czyścimy jak największą liczbę graczy. 10 sekund respy. 10 sekund respy. Wejdźcie tym bramą B, wejdźcie tą bramą B, musicie być koło punktu. Wchodzicie za punkt. Brama B wchodzi za punkt. Czyścicie, czyścicie, czyścicie. Kładka, respy mi się zepsuły. Nie widzę respów. Macie dębowe tanki, macie dębowe teraz. Kładka, jesteście w stanie do nas zejść? Żyjecie jeszcze?
Tak, żyjemy. Wchodzimy do pomagamy.
Zejdźcie do nas, pomóżcie nam wyczyścić stack.
Pomagamy czyścić wokół punktu.
Tak, czyścimy wokół punktu.
Punkt pada.
Tankowie cały czas w punkcie agresywnie.
Punkt pada.
Reszta walczy dookoła.
Został Marszelo i Gorodko.
Wracamy kładki, 1-3 wracamy kładkę. Czwarte party pomaga kładki. Czwarte party pomaga kładki. Respią się. Schody, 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 schody. Wracamy na punkt. Wracamy na punkt. Walczymy na punkt. To jest moment skapowania punktu. Party 1-3. Wszyscy, wszyscy walczymy w koło punktu. Jedną nogą wchodzimy, jedną nogą wchodzimy. Źle bronią, źle bronią. To jest nasza okazja. Duże staki, duże staki, bronimy duże staki między kładką a ich punktem. Bronimy, bronimy duże składkę. Dawajcie, dawajcie ogień. Macie dębowe. Wszystko co macie. Wszystko. Wszyscy wchodzą jedną nogą. Wszyscy wchodzą w koło, orbitują. W koło, lecimy, lecimy. Dawajcie, spam damage'u. 1/4 punkta, nawet mniej. Wchodzimy, wchodzimy. Nie zdążą się zrespić. Lecimy. Nice!
Nice, ładnie.
Yeah.
Brawo, brawo.
Który powiedział, że przegramy. Gdzie jest?
Przerwę, przerwę wam! Proponuję wszystkim uczcić ten moment wielkopomną chwilą. Zapraszam do Jesieniowieczni, chodzimy po mieście, spamujemy spelami. Ogień, cieszmy się z tego.
Yeah!
Dziękuję wszystkim.
To jest moc!
Ile minut było? Ile minut dzisiaj?
Brawo, pięknie.
10-11 jakoś.
Nice!
Easiest game of my life.
Niech ktoś zrobi screeny, ja chciałbym wszystkim podziękować za przyjście.
Bardzo dziękujemy, była bardzo dobra wojna.
za pomoc.
Ej, powiedzcie mi teraz, kto pierwszy?
Szybko
Pierwsza wojna, która mi wyszła. Kto pierwszy? U nas?
Na pewno nie X.
Zepsułem.
Na pewno Nixu?
Ale padłeś.
No raz padłem, ale ja gram bardzo agresywnie. Zobacz, ile ja byłem na kładce, stary. A na kładce nie padłem, nie?
Kurwa, tylko dwie śmierci na tylko dwie
No, to masz na teraz.
Nie no, super, super, kurde.
śmierci,
Super wojna, dziękuję wszystkim za tak ładne słuchanie się.
Dzięki, zajebisty call, zajebisty Again.
Dobrze było.
Dobry plan, jeszcze lepsze wykonanie.
No to
Grupę 1-3 Grupie 1-3 też dziękuję, że się nie podpaliła i nie weszła w punkt w tamtym momencie, gdzie część została złapiona, tylko weszli chwileczkę później.
Wojny?
Także dziękuję.